Dariusz Mlącki to jeden z czołowych przedstawicieli współczesnej sztuki polskiej, którego twórczość łączy w sobie elementy malarstwa, obiektów malarskich oraz fotografii. Urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w Mińsku Mazowieckim. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piątym do osiemdziesiątego dziewiątego studiował na Wydziale Malarstwa Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, uzyskując dyplom z wyróżnieniem pod kierunkiem profesora Tadeusza Dominika, profesora Zbigniewa Gostomskiego oraz profesora Ryszarda Winiarskiego. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące trzy prowadził pracownię malarstwa w Europejskiej Akademii Sztuk w Warszawie. Obecnie jest wykładowcą malarstwa na Wydziale Grafiki Wyższej Szkoły Informatyki Stosowanej i Zarządzania W I T w Warszawie oraz Instytucie Sztuk Pięknych Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Jest członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków oraz współzałożycielem Stowarzyszenia Otwarta Pracownia w Krakowie. Twórczość Mląckiego charakteryzuje się subtelnością i poetyckością. Artysta jest znany z takich cykli jak koperty, świece czy telewizory. W swoich pracach często wykorzystuje różnorodne podobrazie, takie jak korek, pleksi czy stare tapety, co nadaje jego dziełom unikalny charakter. Jego malarstwo jest głęboko osadzone w nurcie sztuki metafizycznej i duchowej, co sprawia, że jest jednym z najciekawszych przedstawicieli średniego pokolenia artystów w Polsce. Prace Dariusza Mląckiego znajdują się w wielu prestiżowych kolekcjach publicznych, takich jak Muzeum Narodowe w Warszawie, Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku, Galeria Narodowa Zachęta czy Broadway Gallery w Nowym Jorku. Artysta współpracuje również z wieloma galeriami, między innymi z Galerią Białą w Lublinie, Galerią Rzeźby w Warszawie oraz galery-, Galerią Korekta w Warszawie, której jest założycielem. Dariusz Mlącki to artysta, którego twórczość łączy tradycję z nowoczesnością, tworząc dzieła pełne głębi i emocji. Jego malarstwo stanowi istotny wkład w rozwój współczesnej sztuki polskiej.